Z cyklu Łączenie w pary gołębi. Dzisiaj opowiem o pewnym triku, jak hodować na wyróżniającego się gołębia. I otóż w pierwszym roku po gołąbku linii Jansen, czyli gołębie krótko i średniodystansowe, gołąbek N L jedenaście sto siedemdziesiąt osiem pięćset siedemdziesiąt trzy dwa dał już całą grupę kapitalnych gołębi. W pierwszym roku połączyłem go z samiczką niebiesko nakrapianą linii Declar. Po nich wyhodowałem grupę gołębi. Tutaj prezentuję czterech samczyków. W tym roku wcześniej wymieniony samczyk linii Jansen otrzyma inną samiczkę linii Declark. Tutaj mamy tą samiczkę. Chodź, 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 chodź. Jak dobrze wiemy, to Declark był przyjacielem braci Jansen, mieszkał niedaleko nich i pracowali w tej samej fabryce. Stąd też miał możliwość nabycia najlepszych gołębi linii braci Jansen. Wielokrotnie u nich bywał, sam równocześnie był kapitalnym hodowcą. W tym układzie samczyk w tym roku otrzyma inną samiczkę linii Declark. Z fenotypu prześliczna, spójrzmy na woskówki, ładnie podgięte na końcówce, to jest ta cecha gołębi Jansen, przy czym Declark troszeczkę są inne, ten ściąg mają piękniejszy, ładniejszy, to już praca Declarka. W tym układzie wyróżniony samczyk otrzyma inną samiczkę. W przyszłym roku samczyki niebiesko nakrapiane otrzymają samiczki po tej parze, czyli połączymy wspólny ojciec N L linii Jansen, tak zwana tajna broń Tosnowca, oraz samiczki z tego samego ojca, ale po innej mamie, aczkolwiek również linii Declark, czyli łączenie przyrodniego rodzeństwa. Spójrzmy teraz z bliska, jak one się prezentują.
Czyli hodowla w pokrewieństwie. Wspólny ojciec, dwie różne mamy, dzieci zimbredowane na szczególne cechy samczyka. Wywodzą się z tej samej grupy gołębi z linii Jansen poprzez De Klerk. Natomiast w tym roku samczyki Jansen, Tajna to broń Tosnowca otrzymają samiczki Flora Vervoorta. Czyli tutaj będzie krzyżówka. Aczkolwiek protoplastą gołębi Flora Vervoorta były również gołębie Jansen, czyli odległe, odległe pokrewieństwo. Dotyczy to gołębi krótki i średni dystans. Czyli zasadą jest łączymy w obrębie tych samych dystansów. Czyli gołębie, które mają predyspozycję na krótki dystans i średni, łączymy razem. To gwarantuje sukces. Te gołębie wyróżniają się bardzo dobrą orientacją oraz specyficzną budową, która pozwala im kapitalnie pokonywać krótkie i średnie dystanse, aczkolwiek gołębie Jansen również były próbowane na dłuższym dystansie osiemset kilometrów i również zwyciężały, lecz jak twierdzili bracia Jansen, te loty są dramatyczne, często gołębie giną w szponach drapieżników, temu też woli lotować, woleli lotować krótki, średni dystans. Spójrzmy teraz, jak one ze sobą będą pasować. A więc bierzemy pierwszą samiczkę linii Flora Vervoorta i spróbujemy ją dodać do samczyka linii Jansen, jak one tutaj będą się ze sobą prezentować. Kolejna samiczka dziesięć dwadzieścia dwa, dziesiąty rocznik. Jej brat ze Szczecina pierwsza nagroda. Natomiast ona czterysetka była pierwsza w lotach gołębi młodych, również Dzierżoniowa, wyprzedzenie pół godziny. To charakteryzuje te najlepsze gołębie, czyli wyprzedzenie. Inna samiczka trzynaście trzydzieści trzy, która dziesięć konkursów zdobyła w lotach gołębi młodych, pięć razy pierwsza była na gołębnik. To jest kapitalna linia Flora Vervoorta. I jeszcze jedną samiczkę tutaj Dodamy. Tutaj chodzi o samiczkę. O, jak ona się zachowuje. Ona tutaj sobie już pogruchuje do mnie jako do właściciela. Czyli ciekawostka, samiczki lecą do właścicieli, natomiast samczyki lecą do samiczek. Mówiąc inaczej, samiczki lecą do gołębnika. Nie musi być samczyk, czyli metoda wdowieństwa totalnego samiczkami nie przeszkadza, ponieważ wystarczy, że właściciel się pojawi i to jest dla niej satysfakcja. Te samiczki mnie rozpoznają z dalekiej odległości, idąc z pól, z psem ze spaceru, widząc mnie już podgruchują sobie. No, także ją dodamy do tego samczyka i zobaczymy teraz, jak oni wspólnie się prezentują. Inne porady, natomiast, natomiast o łączeniu jeszcze opowiem niejednokrotnie. Teraz popatrzmy z bliska, jak one wyglądają.